Ale już jesteśmy przy, przy, przy wejściu do samolotu, przy gejcie. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy kolejnego dnia w Indonezji.
Dzień dobry.
To nasz ostatni, dwudziesty ósmy dzień w Dżakarcie, w Indonezji.
W Indonezji.
Nie no, w Dżakarcie czwarty.
Tak. A w Indonezji dwudziesty ósmy. A w ogóle to jest trzydziestego pierwszego lipca.
dwudziesty ósmy i ostatni. Bo to właśnie dzisiaj wylatujemy. Jeszcze pozostało nam kilka godzin w hotelu, bo o dwunastej musimy się wymeldować. No i później może troszeczkę się poszwędamy, pójdziemy gdzieś na kawę, bierzemy taksówkę i jedziemy na lotnisko. A tymczasem, a tymczasem wyszliśmy na ostatnie zakupy. Dlaczego? Dlatego, bo zostało nam trochę rupii, to postanowiliśmy kupić na przykład kawę. Tu, ta kawa tutaj jest przepyszna, wspaniała.
Herbatę.
Ja już się przyzwyczaiłem do tej kawy i boję się, że jak wrócę do domu, to ta, która jest w domu, nie będzie mi do końca smakowała.
To będzie kwestia kilku dni i będzie ci smakowała.
Ale zabieram trochę kawy stąd, także jeszcze przez jakiś czas yy, będę pił kawę z Indonezji. No dobrze, w takim razie idziemy na zakupy. Czy chciałabyś coś powiedzieć?
Że już jest ciepło. <laughs>
Ja bym powiedział więcej, już jest gorąco. Jest godzina dziewiąta, już jest gorąco. I to jest coś, co nam najbardziej w ostatnich kilku dniach dokucza.
Znaczy w Dżakarcie, w sumie to w Dżakarcie, w tych innych miejscowościach tak nie było.
No bo w tych innych miejscowościach było dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, a tutaj jest trzydzieści trzy, trzydzieści cztery. No to kurna, już się czuje tą różnicę tam sześciu stopni, siedmiu.
Tak.
Po, poza tym bardzo duża wilgotność.
Tak, bardzo się czuję.
Człowiek wyjdzie na chwilę i już jest cały mokry. No dobrze, ale już nie będziemy tutaj opowiadać wam o pierdołach. Idziemy na zakupy. No i Batka, to, to, to już chyba nasza ostatnia kawusia w Dżakarcie, albo przedostatnia, może jeszcze nam się uda wypić.
Może przedostatnia.
Yy, no cóż, a propos takich kawiarni jak ta, jest yy, w Dżakarcie i nie tylko w ogóle w Indonezji jest mnóstwo. Ja wam teraz pokażę, jak wygląda taka przykładowa kafejka. Są oczywiście bardzo różne, róż-, różny standard tych kawiarni. Czasami zdarza się, że pijemy kawę po prostu z budki na ulicy. Batka, czy mogłabyś przybliżyć, w jakiej cenie jest jaka kawa, tak orientacyjnie?
Ty masz cappuccino, tylko że to jest cappuccino zimne.
Ice, tak.
Ice. I tak, taki kubek, to jest najmniejszy kubek jaki jest, kosztuje dwadzieścia dwa tysiące rupii.
Mhm. Dobrze, a inne kawy jak ile kosztują?
Czekaj, bo tutaj nie widzę z tej odległości.
No w granicach dwudziestu tysięcy, no plus minus. No.
dwadzieścia, dwadzieścia trzydzieści tysięcy w zależności od wielkości i od kawy. No bo są tak naprawdę różne te kawy. Różne, przeróżne, waniliowe, migdałowe, cappuccino, są zimne, ciepłe. To też ma wpływ na cenę. Ale generalnie mówię, dwadzieścia trzydzieści tysięcy rupii.
I czasami w takich lokalnych kafejkach to proces przyrządzania kawy jest naprawdę bardzo precyzyjny.
Myślę, że nie w takich.
Chodźcie, zobaczcie słodycze. Sklep ze słodyczami. To mają wspaniałe słodycze, Beata, prawda?
Aha. Hello. Tak, bardzo wspaniałe, tak, tak.
Bardzo. Kurna, pawia można puścić. Przepraszam, że tak wprost. Ale
Znaczy no, pewnie niektórym by to smakowało.
pewnie komuś by to smakowało, no ale w naszej ocenie yy, no nie za bardzo.
Jest. Thank you.
Niedobre są słodycze.
Twoje kubki smakowe nie pracują tak, jak powinny i dlatego ci nie smakują te słodycze.
Jak to nie pracują tak, jak powinny?
<laughs> Śmieję się przecież.
A tutaj w tym markecie, Beatka, byłaś?
Nie.
A chcesz wejść?
Nie wiem. Nie.
Nie, nie chcesz, dobrze. Ty, no już nie kupuj nic, no bo to zwariować można. Nie kupuj nic.
Ale nakupowaliśmy herbaty, kawy. Yy, kupiliśmy dzieciakom yy, tajskiego Red Bulla, żeby spróbowały.
Czy prawdziwego Red Bulla, tam gdzie powstał Red Bull, czyli w Tajlandii.
Tak, tak, tak. No to mówię właśnie, tajskiego Red Bulla żeśmy kupili.
Później yy, ten Red Bull...
Znaczy wnuczka nasza piła, bo ona była z nami, nie?
Tak, Tośka piła, tak oczywiście.
Ale córka z zięciem nie pili.
Zobaczcie, jest przed, zdecydowanie przed południem i ulica wygląda zupełnie inaczej niż wieczorem. Wieczorem tutaj się nie da przejść. Po drugiej stronie jest w tej chwili pusto, a wieczorem yy, stoisko przy stoisku, prawda?
Tak, tak.
Tutaj tylko jakieś śniadanka, jakieś zupki bardzo dobre sprzedają. Szkoda, że jestem najedzony, bo bym zjadł takie zupki. No, zobaczcie.
Do widzenia.
Bakso. To do widzenia. Gonisz mnie, żebym już... Żebym nie jadł, tak?
No już ci wystarczy.
Ci powiem, że ja i tak tutaj chyba z żarciem przesadziłem trochę, co?
A to ja się nie wypowiadam na ten temat. To już ty sam musisz wiedzieć, czy przesadziłeś, czy nie.
Ale nic, wrócimy do domu już niedługo, to zastosuję dietę.
I nie ma, nie ma w tej chwili jeszcze y, tych osób żebrzących, bo później tutaj ich jest zatrzęsienie.
No tak, no może jak to nie ma? No pod hotelem już spotkaliśmy.
No tak, no pod hotelem stała już babka, no. Ale to y, ja to mówię, że ona jest etatowa, bo praktycznie
Zobacz, tutaj jeszcze są bankomaty. Ha, i to kilka. Dobrze, to są bankomaty?
nie, to nie są bankomaty.
A co to jest? Nie wiemy, co to jest.
Nie wiem.
Dobrze, nieważne.
Bankomatów tutaj jest sporo, bo w marketach niektórych, chyba te Indo, Indomarket, w Indomarketach są bankomaty.
Krzyczą z daleka, uśmiechają się z daleka, zobaczcie. O, e.
Nie. Ona mówi, że nie.
Ludzie kochani, to jest najgorsze, to jest to, że oni po prostu żebrzą i tu są osoby żebrzące i to jest najprzykry widok, prawda, Bartka?
Poczekaj. No przykre.
A najbardziej przykry jest widok na dzieci żebrzących, no po prostu
Ale co ciekawe, oni jak widzą białego, to od razu krzyczą yy, że many, many. Od razu.
tak. A dzieci to często wołają dolar, dolar.
Tak, no, dzieciaki tak.
Idziemy do hotelu, po drugiej stronie jest nasz hotel. Próba przejścia przez ulicę. Mam nadzieję, że się uda. Uratowani jesteśmy, przeszliśmy. O. No i, a mówiliśmy przed chwilą o osobach żebrzących. No i tutaj po prawej stronie ta pani to jest etatowa. Ona tu stoi codziennie. Pod hotelem, bo, bo pod hotelem są turyści tu, że tak powiem, w, w hotelu bardzo często lub nawet w dużej większości mieszkają ludzie biali. Czyli bankomat.
Bule, bule.
Bule, bule, tak. O, to tak już przy okazji, skoro włączyłem kamerę, to pokażę, jak wygląda wejście do naszego hotelu.
Thank you.
Hello, hello.
Hi.
Idziemy do windy. O, i powiemy coś ciekawego. Tego nigdy nie spotkaliśmy w hotelu. Tutaj jest bezpłatna pralnia za tymi drzwiami.
Znaczy w hotelach są pralnie, ale no przeważnie płatne.
Tak, a tutaj przychodzisz sobie, sam pierzesz. No proszę bardzo, ktoś już nawet czeka na pranie.
Mnie się podoba tutaj ten, ten regał z tymi ozdobami.
No dobra.
To są wazony, jakieś świeczniki, patery. Podoba mi się to. Ja jestem taka trochę sroka, więc pewnie dlatego mi się to podoba. <laughs>
No dobra, Sroka, to idziemy do pokoju.
Idziemy. Ireneusz, Ireneusz załapał się na ostatnie jedzenie. Co wcinasz?
Nie wiem, kurczak z makaronem. Taka trochę inna, w innej formie podawany, nawet taki duży, taki duży makaron. A tutaj rosołek i takie kuleczki mięsne. Podobne jak w zupie bakso te kuleczki są, smakują. Generalnie okej, proponowałbym, gdybyś Bartko nasz jadłospis troszeczkę dostosowała do kuchni azjatyckiej.
Nie, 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 nie.
No to jak już chcesz, ja się biorę za jedzenie.
<laughs> Smacznego. Halo, halo. Tutaj jeszcze Dżakarta.
Powoli się kończy nasza podróż. Takimi dużymi krokami już teraz, coraz, coraz bliżej. Jeszcze dwie godziny i wylatujemy.
Już nas nie ma.
Ale już jesteśmy przy, przy, przy wejściu do samolotu, przy gejcie. Także ja siedzę, odpoczywam, a Beata biega po tutaj po wszystkich sklepikach i jeszcze szuka, co tu jeszcze na koniec kupić.
Tak, bo nie do końca jestem zadowolona z zakupów, <laughs> które zrobiłam. Znaczy za mało, po prostu za mało. Bo tam dużo ludzi czeka na jakieś tam pamiątki, drobiazgi, suweniry.
Nasze dwa bagaże w tamtą stronę ważyły około, nie wiem, dwudziestu paru kilo, a teraz ile?
Nie, dziewiętnaście.
No to teraz ważą ponad trzydzieści.
trzydzieści trzy.
To, to są, to są rzeczy, które doszły.
<laughs>
Doszły do bagażu.
Jest dużo kawy, jest herbata, dużo rzeczy.
Już dobrze, już nie wymieniaj, no. Także, ale jeszcze mało, no jeszcze trzeba coś dokupić, no.
Tak, tak, bo jeszcze mi coś przychodzi do głowy, a jeszcze temu, a jeszcze temu.
Także widzimy się w Doha, prawda?
Tak, tak,
Jak będziemy w punkcie przesiadkowym w Katarze.
tak.
No cóż, to tyle.
And all the crew, I would like to welcome you on board uh, this Airbus three fifty nine hundred, flight uh, Q R nine five seven
Lecimy. Za chwilę startujemy. To na razie. Widzimy się w Katarze.
Leci z nami pilot,
to Doha.
Tak.
Besides me here in
Podobno nas
który ma na imię Nikolas.
the flight deck today is Captain uh, Junaid, and uh, looking after your safety and comfort in the
leci on tam na samym przodzie, na przednim siedzeniu jest.
Na szczęście.
cabin today is the cabin service director.
Najbardziej z przodu. Kochani, wszem i wobec informujemy, że jesteśmy w Katarze, a konkretnie w Doha na lotnisku.
W Katarze.
Ale tak na marginesie, czy To, co jest za nami, to wygląda, jakbyśmy byli na lotnisku. Ta zieleń? No chyba nie. A za...
Jeszcze trochę, a będzie drugi Singapur.
Tak. A za chwilę wam Beatka pokaże, co jest przed nami.
Idziemy, zobaczymy. Tu wszędzie dookoła jest zieleń i oczywiście lampeczki. A tutaj jeszcze dostawili taką ucztę.
Indonezja. Kraj tysiąca wysp, tysiąca uśmiechów, tysiąca historii. Podróż zaczęliśmy na Sulawesi, wyspie surowej, pełnej tradycji, kontrastów i duchowości. Tam uczestniczyliśmy w tradycyjnej ceremonii pogrzebowej ludu Toradża. Dla nas szokującej, dla nich będącej najważniejszym wydarzeniem w życiu. Wypadek na Sitorze przypomniał nam, że podróże to nie tylko piękne widoki, ale również lekcje pokory. Podziwialiśmy tradycyjne domy Toradżów z charakterystycznymi dachami przypominającymi łodzie. Spacerowaliśmy po lokalnych targach rybnych, gdzie zapach morza mieszał się z gwarem sprzedawców i kupujących. Zachwyciło nas Ramang Ramang, miejsce jak z innej planety. Z Sulawesi ruszyliśmy dalej, na Lombok, gdzie odkryliśmy zupełnie inny świat, spokojniejszy i bardziej zielony. Wodospady na północy wyspy zapierały dech w piersiach, a lokalne wioski i targowiska pokazywały prawdziwe oblicze wyspy. Na Gili Air czas płynął wolniej. W Mataram odczuliśmy spokój, którego tak bardzo brakuje światu. Potem przyszła kolej na Jawę, najbardziej zaludnioną i najbardziej różnorodną z indonezyjskich wysp. Zobaczyliśmy potęgę natury i codzienne życie wielkich miast. Podziwialiśmy największy wodospad kraju, Tumpak Sewu, który pokazuje skalę piękna i dzikości Indonezji. Odwiedziliśmy Surabaję, Malang, Dżakartę i Jogjakartę. Widzieliśmy erupcję wulkanu Semeru, a wokół Merapi jeździliśmy jeepem, zachowując się jak dzieci, z radością i z krzykiem. Byliśmy w Borobudur, najstarszej i najważniejszej świątyni buddyzmu, gdzie o świcie można zobaczyć, jak słońce budzi do życia cały świat. Irek jak zwykle próbował wszystkiego, od najdziwniejszych potraw po lokalne przekąski, których nazw do dziś nie umiemy powtórzyć. To była nasza druga podróż do Indonezji, ale tym razem bardziej zwracaliśmy uwagę na ludzi.
Były piękne zabytki i zapierające dech w piersiach widoki, jednak równie piękni byli ludzie. Spotkani przypadkiem, w gwarze bazaru, w małym sklepiku, na ulicy, w slumsach. Ci, którzy uśmiechali się bez powodu, zapraszali do rozmowy i dzielili chwilą. To właśnie oni pokazali nam prawdziwą Indonezję, prostą i autentyczną. Ta podróż się skończyła, ale Indonezja zostaje w nas. Każda droga, każdy człowiek, każdy moment zostawia ślad. A ten ślad to nasza największa pamiątka z tej wyprawy. Do zobaczenia. Gdzieś dalej, w kolejnym miejscu, w kolejnym świecie.
Wszem i wobec, kochani, oświadczamy, że dolecieliśmy do Warszawy.
Warszawy.
Skończyła się nasza czterotygodniowa przygoda z Indonezją. I cóż, co dalej? Co masz do powiedzenia?
Że przynajmniej mogę powiedzieć za siebie, że jestem bardzo zadowolona, szczęśliwa, bo podobało mi się, w ogóle Indonezja mi się podoba, ale też trochę się cieszę, nawet może nie trochę, że wróciliśmy do domu. <laughs> Chyba już zmęczenie materiału.
Yy, przygoda, przygoda z Indonezją się skończyła, ale to co w głowie i na wideo pozostaje.
Tak, pamiątka będzie.
Dobrze, nie przedłużając, spieszymy do domu odpoczywać, bo jesteśmy chyba lekko nieprzytomni. Trzymajcie się, do następnego razu.